Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Świata Filmu. Na kanale powstałem z miłości do kina, co oznacza tylko pozytywne emocje i radość z obcowania z filmem. Nie, nie ma jechania po filmach, szkoda mojego czasu i energii, kiedy kino jest tym, co kocham. Wiecie, to jest mój taki wstęp przygotowany dla nowych widzów, ale także dla przypomnienia dla starych, żeby wiedzieli, czego się spodziewać, gdyby zapomnieli. I dzisiaj chciałem przenieść się z Wami do roku dwa tysiące czternastego. No to mi się wydaje, że to było dopiero co, a to już dziesięć lat. Jakoś przy niektórych filmach, e, zwłaszcza tych relatywnie najświeższych, wydaje mi się, że oglądałem je jakoś niedawno. W tym przypadku można, może to wynikać z tego, że parę razy już ten film widziałem, ale i tak wydają mi się strasznie świeże przy tych klasykach, które tutaj często omawiam. Więc co to jest dziesięć lat, prawda? E, o czym mówimy? Mówimy o filmie Bez litości, czyli The Equalizer z Denzelem Washingtonem. Ja mówię tutaj, będę dzisiaj mówił o pierwszej części, nie dlatego, że jest moim zdaniem najlepsza, ale dlatego, że akurat ją na świeżo obejrzałem. Na świeżo obejrzałem i pewnie wiecie, jak to jest. Kiedy szukacie czegoś do obejrzenia, nie wiecie czego i nagle widzicie tę adnotację, że niedługo znika. I zazwyczaj wraca. Jak nie na jednym streamingu, to na drugim. Ale miałem już parę sytuacji, że filmy lata temu zniknęły na dobre. Jakoś nie wypłynęły znowu. Jakoś nikt nie wpadł na pomysł, żeby znowu licencję wykupić czy coś. A przecież parę tych streamingów jest. W każdym razie zobaczyłem, że Bez litości znika i ku obopólnej aprobacie włączyliśmy sobie ten film. No i kolejny raz świetnie się przy nim bawiliśmy. Także <laughs> uznałem, że o nim powiem. Film Bez litości, ten, o którym mówię właśnie, to historia Roberta McCalla, byłego agenta C I A, który po śmierci żony, to Denzel Washington oczywiście, którego widzicie tutaj za mną, po śmierci żony prowadzi sobie spokojne życie, pracując w markecie budowlanym i generalnie się nie wychylając. Wiadomo, ci agenci C I A i ich tajne operacje. Zresztą sam wspomnił później, że robił rzeczy, których się wstydzi. Ale czyż nie oni wszyscy, ci <laughs> filmowi w każdym razie, ale tutaj to nie jest, że ja się czepiam. Nie, skąd? Po prostu wiem, jak, jak to działa. Jeśli chodzi o filmowych agentów C I A, bo nie wiem, jak jest z prawdziwymi, to oni wszyscy mają mocno za uszami i to ich bohaterów później najczęściej prześladuje. No ale to też pogłębia jakby ich wizerunek, prawda? No, zresztą Denzel zagrał podobną ro-, postać, przynajmniej jeśli chodzi o przeszłość, w świetnym filmie Człowiek w ogniu w reżyserii Tony'ego Scotta, em, o którym zresztą opowiadałem już wcześniej. E, to, co łączy obie postacie, to jakaś tam przeszłość związana właśnie z C I A. Natomiast to tyle. Nasz Robert Cole nie nadużywa alkoholu jak Creasy, który nadużywał go znacznie, dopóki nie poznał Pity? No już teraz nie pamiętam. Ale to nieważne w tej chwili. No w każdym razie nasz Robert McCall, czyli ten nasz agent C I A, żyje sobie w Bostonie, wykonując tą dosyć prostą pracę, nie rzucającą się w oczy, co najważniejsze. Nocami zaś często przesiaduje w kafejce blisko swojego mieszkania i czyta książki z listy stu książek, które należy w życiu przeczytać. Znaczy siedzi w nocy, bo generalnie nie może spać. Listy, którą stworzyła jego żona, która nie żyje, która tej listy niestety nie zdołała skończyć przed śmiercią. McCall jest już blisko końca, ma dziewięćdziesiąt siedem. Jeśli się nie mylę, tutaj mi się mógł, mogła ta liczba pomylić, ale tak mi się wydaje. W każdym razie w tej kafejce poznaje młodą dziewczynę, graną przez Chloe Grace Moretz, o imieniu Alina. Jest to prostytutka, właściwie bardziej trafne byłoby seksualna niewolnica, no bo jest ofiarą handlu ludźmi rosyjskiej mafii. No, nie ma za bardzo wyboru, prawda, ani ucieczki. Yy, więc no tutaj, to tutaj nie ma mowy o jakiejś dobrowolności. Ale tak to jest z ofiarami handlu ludźmi przecież. Między Robertem a Aliną w każdym razie nawiązuje się nić sympatii i kiedy ta zostaje pobita przez Slawiego, trafia do szpitala. Na Slawi no to taka typowa mafijna gnida, której właściwie bicie młodych kobiet prawdopodobnie wychodzi najlepiej, to pewnie jedyne co umie. No w każdym razie taki tutaj opiekun, nazwijmy to, że tak powiem ładnie. Robert nie może przejść wobec te, obok tego obojętnie, zwłaszcza że jak sam później stwierdzi w rozmowie ze swoją byłą szefową, że on ma taką możliwość, żeby coś zmienić, że czasami, to jest bardzo fajna scena zresztą, kiedy mówi, że po prostu, że masz, posiadasz te umiejętności, że widzisz krzywdę kogoś, kogo e, praktycznie nie znasz, ale wiesz, że możesz coś z tym zrobić. No i on postanawia zrobić. Dzięki temu właśnie, że posiada te special skills, specjalne umiejętności. Udaje się więc do siedziby tej mafii, do tego rzeczonego Slawiego, z zamiarem wykupienia jej. O, tutaj jest taka ciekawostka, przynosi akurat równo dziewięć tysięcy osiemset dolarów na to wykupienie. E, tutaj jest taka ciekawostka, bo powyżej tej kwoty pobieranie jakichś gotówek czy coś, to tam gdzieś musi być zgłaszane. Przynajmniej taki był stan rzeczy dziesięć lat temu w Stanach, a on chce się nie wychylać, więc siłą rzeczy nie chce rzucać się w oczy. Stąd ta kwota. To taka ciekawostka, którą wynalazłem. W każdym razie no, zostaje wyśmiany, bo co za dziewięć osiemset, jak stwierdza sam ten Slawi, z tak młodej dziewczyny to jeszcze sporo pieniędzy wyciągnął, na pewno więcej niż te dziewięć osiemset. Jak to się skończy dla Slawiego i kolegów, opowiadał nie będę, bo to trzeba zobaczyć. Pewnie już widzieliście, a jak nie, to koniecznie zobaczcie. Jest to całkiem, całkiem przyjemny widok. A to jest dopiero takie zawiązanie akcji.
Film nakręcił Antoine Fuqua, który w takim kinie szeroko rozumianej akcji czuje się świetnie, a na swoim koncie to on ma takie tytuły jak choćby Łzy Słońca, bardzo lubię ten film z Bruce'em Willisem, Króla Artura, tego takiego starego z Clive'em Owenem, między innymi, zresztą tam jeszcze Keirą Knightley, tam jeszcze gra paru fajnych aktorów, którzy wtedy to jeszcze aż tak znani nie byli. Nazwiskami nie będę was zarzucał, ale w każdym razie tego Króla Artura też lubię dosyć. Potem jeszcze czy Southpaw, czyli Do utraty sił z Jake'em Gyllenhaalem, gdzie gra boksera. Także takie, widzicie, kino raczej coś się dzieje. No i choćby tutaj w przypadku tego Equalizera, czyli tutaj naszego Bez litości, to też jeszcze tam dwie części powstały. Także jego filmografia jest w ogóle dosyć spora, a jego największym sukcesem artystycznym pozostaje Dzień próby. Również z Denzelem Washingtonem, za którego Denzel zresztą dostał Oscara, i z Ethanem Hawke'iem. No ten film to ja uwielbiam, po prostu Dzień próby. I jak tylko ponownie go obejrzę, to na pewno do niego wrócę na kanale, to, to, nie, to, to jest pewność, bo to jest jeden z tych moich takich topowych, tej takiej szerokiej topki. No ale w każdym razie, ten film, Bez litości, a raczej ja bym <laughs> powiedział wyrównywacz rachunków, mogłoby być <laughs> nawet lepsze, tylko bez sensu, znaczy no, no tak nie brzmi najlepiej, powstał na bazie serialu C B S. Jak się okazuje, był taki serial, w latach osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć był emitowany, no właśnie o takim byłym agencie Robercie McCallu, który tam gdzieś pewnie podróżował i rozwiązywał, pomagał szaremu człowiekowi w różnych sprawach. Sam pomysł, żeby zrobić z tego film, to wyszedł od tam współproducentów tego serialu i na początku McCalla miał grać Russell Crowe, a reżyserować miał Paul Haggis. To był tam jeszcze dwa tysiące dziesiąty rok. I tylko, że panowie mieli to robić, ale potem się wycofali. Generalnie oni nakręcili wspólnie taki film Dla niej wszystko, gdzie Russell Crowe próbuje uwolnić żonę z więzienia. To ten film <laughs> też bardzo lubię, też parę razy widziałem. Więc skierowali swoje jakby tutaj wysiłki w inną stronę i do tego tytułu już nie podeszli. Potem się wytwórnia, e, potem pojawił się Denzel, a za kamerą miał stanąć Nicolas Refn, ten od Drive z Ryanem Goslingiem. I tam też było już prawie wszystko dogadane, ale panowie z, z, z tym, z producentami tam się nie dogadali pewnie w sprawie finansów, jak to zazwyczaj bywa, i w sumie do podpisania umowy nie doszło. I wtedy właśnie Denzel zaproponował tego Fuqua, z którym się dobrze znał. No i zdjęcia mogły ruszyć. Do roli Aliny zatrudniono siedemnastoletnią wtedy, siedemnastoletnią Chloe Grace Moretz. Co prawda dziewczyna, znaczy ta Alina, to ona była przewidziana, że będzie mieć dwadzieścia parę lat. Ale tak dobrze zagrała na zdjęciach próbnych, zrobiła wrażenie na, w każdym razie na reżyserze, że dostała rolę siedemnastoletnia wtedy Chloe. A co do niej, no to Panna Moretz gra w filmach od dziecka. Jedną z moich ulubionych jej ról to jest Hit Girl w ekranizacji komiksu Kick-Ass. Nie wiem, czy to widzieliście. Polecam. Jak ja to obejrzę, to na pewno trafi na kanał. Tam Nicolas Cage zresztą gra jej ojca. Tak wracając do tego, nawiązując. No w każdym razie ról ma tam ta nowa wersja Carrie, taki był horror Pozwól mi wejść, tak, czyli remake szwedzkiego horroru. No i ostatnio grała, znaczy nie wiem, czy to jest ostatnia rola, ale taka tutaj w okolicach pandemii, w świetnym serialu science fiction z Prime'a Peripheral, który niestety to serial no, został skancelowany przez Prime, ale wiązało się to z kosztami dużymi produkcji, a to, bo to akurat trafiło jakoś tam na pandemię czy coś. No to taka dygresja na boku, bo serial bardzo fajny. Obejrzałem jeden sezon wiedząc, że rozwiązania nie będzie, ale i tak był wciągający. Natomiast zachęcił mnie do tego, żebym sięgnął po książki. Jeszcze nie sięgnąłem, ale prawdopodobnie to zrobię. W każdym razie, no jeszcze tutaj a propos właśnie Bez litości, warto wspomnieć głównego złego o wdzięcznym, to jest koleś, jak już ten Slawi tam zejdzie z kolegami, nie, no to wiadomo, że ta rosyjska mafia przyśle jakiegoś kolesia, żeby tutaj porządek zrobił, zobaczył, co się właściwie dzieje. Co się właściwie dzieje. W związku z tym tego gościa gra gość Marton Csokas. To jest taki węgierski aktor, ale na pewno go znacie, bo on grał w tym potrójnym X z Vinem Dieselem, takiego też głównego złego. Ponadto grał Ridleya Scotta w Królestwie Niebieskim i jeszcze w paru filmach. Generalnie specjalizacja jego to tak, to, to te takie role tych złych, ale muszę powiedzieć, że on się świetnie do tego nadaje. A nawet to się nawet nie będę czepiać, bo nawet mieć w Hollywood i w dobrych filmach specjalizację to też nie jest taki zły kawałek chleba. Ale w każdym razie film. Wracając do tego Equalizera, czyli Bez litości. Sam film można śmiało wrzucić do przegródki. Zemsta, czy właśnie wyrównywanie rachunków lub paniszerowanie. Nie wiem, czy takie pojęcie istnieje, ale wreszcie usłyszeliście pierwsi u mnie. <laughs> Chociaż wątpię, wątpię naprawdę, żeby nigdy nie zostało użyte w tej lub innej konfiguracji. Ja generalnie lubię takie kino. Punishera zresztą też. A jeśli jest to kino dobrze i sprawnie nakręcone, to tym lepiej. Nie przeszkadza oczywiście fakt, że Denzel gra główną rolę. No, jego charyzma, umiejętności to naprawdę nawet w taką... Nie, nie powiem, że ta jest akurat taka, ale wiecie, że, że no jak jest dobry aktor, to nawet w słabszą rolę coś wniesie, nie? A, a ta jest bardzo fajna, bardzo fajna. Ten, ten jest naprawdę niezły, biorąc pod uwagę, że to jest jednak film akcji. To też o tym trzeba pamiętać, prawda? Tutaj jest taki skupiony, wyciszony wręcz, ale cały czas uważny, cały czas y, obserwujący wszystkie detale. Scena, scena właśnie, ta scena, w której odwiedza wspomnianego na wstępie Slawiego, to prawdziwy majstersztyk. Kiedy obserwuje otoczenie, sprawdza, czego może użyć, jeszcze liczy sekundy w głowie, to też jest bardzo fajnie zrobione, ile czasu zajmie mu załatwienie sprawy, a potem na pełnym, powiedzmy, spokoju załatwia tą sprawę. Cytując klasyka, wszedł z marszu, nawet nie zdążył myć rąk.
Tak to mniej więcej wyglądało. To naprawdę się świetnie, świetnie ogląda. Ciekawostka tutaj, że przez cały film pan McCall, to tutaj taki ciekawostko spoilerek, nie użył broni palnej. Raz co prawda, ale ona nie była jego, sprawił, że jeden gość strzelił do innego, to nie będę się zdradzał gdzie, w jakiej scenie, prawda, ale no sam jakby ta ten za spust nie pociągnął. Yy, użył co prawda takiego pistoletu na gwoździe, ale broń palna to to nie była. Używa tylko i wyłącznie swoich właśnie special skills, specjalnych umiejętności. I to naprawdę jest pomysłowe i dobrze się ogląda. Bardzo dobre, niezobowiązujące, niezobowiązujące kino, zrobione płynnie i bez dłużyzn. Tak dobrze się przyjął ten film, że zrobiono jeszcze dwie części, ale myślę, że ta jest najlepsza. Chociaż druga też mi się podobała, ale mniej ją pamiętam, mniej ją widziałem i pewnie, pewnie do niej wrócę. Trzecią widziałem raz, byłem w kinie, ale to nie był jakiś taki najlepszy moment. Tak nie byłem za bardzo skupiony, więc za dużo o niej nie powiem, a nie chcę powiedzieć, że jest zła. Bo po prostu nie jestem pewien. Po prostu wtedy moje myśli były gdzie indziej, nie przy Robercie McCallu, jak byłem właśnie w kinie na tej trzeciej części, więc z jej oceną to ja bym się wstrzymał, dopóki jej nie zobaczę. W każdym razie, tak jak wspomniałem, lubię kino, gdzie jest tak wymierzona sprawiedliwość. W prawdziwym życiu tacy mściciele raczej nie istnieją i prawdopodobnie ta szara rzeczywistość jest o wiele straszniejsza i ze sprawiedliwością dosyć trudną do wymierzenia. Także dobrze zanurzyć się czasem w taki właśnie trochę w cudzysłowie powiedziałbym science fiction, gdzie masz poczucie, że rachunki zostały wyrównane i taki equalizer zadziałał. Przynajmniej w takim małym stopniu. Ja zdecydowanie polecam, choćby dla tego pana tutaj Denzela. Także jeszcze jest, niedługo znika, chociaż ja myślę, że na innym, na innych również pewnie go znajdziecie. Także naprawdę, jak nie macie co wybrać, a chcecie coś lekkiego, niezobowiązującego, to Denzel zawsze się sprawdzi. Do pozdrawiam i do zobaczenia.